Witam, z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Dzisiaj chciałem Wam nagrać filmik o tym akwarium, które ma już ponad tysiąc dwieście dni. Jak sami możecie zaobserwować, wiele w nim się nie zmienia, choć od ponad trzech lat nic tu nie dokupowałem, aż miesiąc temu nagle kupiłem sobie dwie parkę pielęgniczek kakadu. Nie wiem, czy będzie je widać, czy nie. Teraz ich tutaj nie ma, bo siedzą, je, siedzą albo w tej kupie tej roślin, albo tutaj w tym korzeniu, ale nagram tam to później wstawię takie malutkie filmiki, także możecie zaobserwować. Akwarium no, prowadzi się ok, bo no co, co, co mogę więcej o tym akwarium powiedzieć? Jedynie to, że yy, te kiryśniki tak mi zniszczyły ten trawnik, wyrywają mi co chwila tą trawkę, także ta trawka upadnie niestety, bo widzę już coraz większe place. Dawniej to tu było zarośnięte, a one urosły i zaczęły wydzierać to po prostu i tyle. O, tutaj jest jedna, to samica, ale gdzieś jeszcze samiec gdzieś powinien wypłynąć. Także jak na tysiąc dwieście dni akwarium myślę, że no jest ok, bo nie, naprawdę nic tu w tym akwarium nie robię. Jedynie co robię, no to podmiankę wody, tak jak zawsze wam mówiłem, co dwa tygodnie, tak o, dotąd upuszczam i wlewam taką dwudniową odstaną wodę i nic poza tym. Filtr ten jeden raz na tydzień, nie, raz na czternaście dni czyszczę, a ten raz na miesiąc. No i oczywiście jedzenie, no to tak jak wam mówiłem, jedzenie to z jedzeń jakie daję, no to rano Suszone granulaty i płatki, a po południu mrożonki. Już nie kupuję tych mrożonek tak dużo, tylko trzy rodzaje mrożonek. Na pewno daję dafnię, kryl i diskusa. I tyle, te trzy mrożonki i myślę, że jest ok. Ryby nie zdychają. Jakoś tam widzę, że samą tą te molinezje to się kocą, ale odkąd kupiłem te pielęgniczki, te kakadu, także tych małych rybek ubyło, także myślę, że zjadają, no trudno, ale coś za coś. Co do rybek, no to nic tu nie, nie jest dokupowane. Rozmnażają, molinezje rozmnażają się same. Mieczyki to kilka na początku, co miałem dużo, no to rozdawałem, teraz mi wyginęły też te mieczyki, także zostało może pięć. Będziecie widzieć tam cztery samice takie duże mi zostało, nie, trzy samice chyba takie duże i kilka takich małych, no i nic poza tym. No ale jest ok, bo jak też dużo, o, samiec kakadu, nie wiem, czy będzie go widać, ale tutaj siedzi. I co jeszcze mogę więcej powiedzieć o tym akwarium? No, jak na te tysiąc ponad dwieście dni, akwarium myślę, że sprawuje się dobrze. Naprawdę nic wiele tutaj nie robię przy nim. Wiadomo, to nie jest jakieś wyszukane ani rybki, ani akwarium, ani rośliny, ale ja też tak nie mam za wiele czasu tym zajmować się, także myślę, że jak, jak na taki okres tego akwarium, które już jest, także myślę, że jest ok. Filtrację mam tylko wewnętrzną, zewnętrznej tych kubełków żadnych nie mam, także a i tak myślę, że daję radę, bo ryby nie pływają przy powierzchni, także woda jest natleniona, także wszystko jest ok. Jedynie to właśnie chciałem powiedzieć, że dokupiłem sobie te pielęgniczki kakadu. Nie wiem, czy mi złożą ikrę, czy nie, bo na razie ten samiec bije tą samicę i odgania. Nie wiem dlaczego, czy może kupić jeszcze jedną samicę, albo jeszcze z jedną parę, żeby to jakoś się dobrało, bo na razie ta para, no nie widzę tutaj, żeby coś zaczęły kombinować z ikrą, tylko raczej on ją odgania, ona ucieka. No i tyle, także o tych pielęgniczkach kakadu. Ale myślę, że w razie czego, jak jeszcze, jeszcze poczekam z miesiąc, może z półtora, z dwa, jak nic nie będą kombinować z ikrą, to może dokupię jeszcze kolejną parę.
I zobaczymy, czy, czy coś z tego będzie. Także pewnie o tym akwarium tyle, także pokażę wam te y, urywki tych y, rybek, jakie tam nagrałem, tych kakadu. O, tutaj jest, co to jest? O, to jest samica. Samica, a samiec. Niekiedy pływają razem, niekiedy ją bije, nie wiem, od czego to zależy. Muszę to poczytać, bo ja się na tym nie znam, także tak jak mówiłem, ja to z tych rybek, no to będę dopiero myślał, żeby mi to złożyły ikrę, będę widział, jak to, jak to wyjdzie. No i jedyny problem, co mam w tym akwarium, to przez te kiryśniki yy, zaczęły mi wyrywać ten trawniczek i tak możecie sami zauważyć. Zresztą będziecie widzieć później na tych filmikach, że no już takie place mi się porobiły, o, jak taki bombowiec zacznie wpłynąć, jak on mi tą tu i wyrywają i później wszystkie tam w rogu te, te naszczypki są, także no nie wiem, pewnie zlikwiduję, znaczy nie ja zlikwiduję, tylko one zlikwidują mi ten trawnik, no ale trudno. Także z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło i do następnego. Cześć!